Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Margonem.
Cześć, siemanko, zapraszam was wszystkich do komentowania.
Seba teraz ładnie się przywita.
E, siema wszystkim.
No, siema, siema. No więc zobaczymy dzisiaj w odcinku, jak wbijam dwieście.
Pozdrawiam YouTube. Zapraszam do mojego kanału.
Zamknij ryj, zamknij ryj.
Zapraszam do mojego kanału.
Ktoś się pytał o zdanie? Yy, dzisiaj zobaczymy wbijanie dwieście siedemnastego levela oraz bicie pająka E dwa z lekkim failem. Ale będzie. Co?
Zobaczę sobie całą drogę.
Masz.
Wiesz, że padniesz na tej dwójce.
Wiem. Ale Mirek gadał, że powinienem lightowo ubić.
No powinieneś ubić?
No.
Z jedną ręką?
No.
No nie wiem.
To jest Wojtek.
Jaki ty masz dodatek, że atakuje cię moby?
Na E.
Na E?
No.
A Margomapę masz pod jaką?
Autofight. Q.
Na odwrót, tak?
No. Bo wygodnie jest klikać, bo Margomapy tak często nie używasz, nie? Czekaj, jeszcze wbiję dwieście siedemnaście.
dwieście dwadzieścia dzisiaj wejdziesz, czy nie?
Nie. A może. Zobacz. Jak mi się będzie chciało expić.
A jak się nazywa? Pokaż mi swoje dodatki, bo ja ten, co masz, tak fajnie masz zapisany ten, że jak masz jakieś spowolnienie czy coś i w ogóle. Jak krytyk albo klątwa wchodzi.
To jest ta, ta. To jest to. Czekaj. Moje dodatki.
Aktywne dodatki weź.
Aktywne, no. To jest motyw, ten hot coś tam.
Out of Fight to jest ten, ten dodatek, tak?
Tak, tam napiszę ci jeszcze na E.
Dobra, e, auto... Jak się nazywa ten dodatek? Au...
A, A, U, T, O, F, I, G, H, T.
Auto... Nie ma takiego.
Czekaj.
A weź yy, aktywne, motyw hot, out...
Auto fight. Razem. Mm, zaraz dwieście siedemnaście będzie. A nie, jednak to się fajnie expi.
Wbijam dwieście siedemnaście i jadę E dwa teraz. Ten fajny jest E.
Ja muszę mieć yy, Margo...
Zrób sobie tego questa na Zemynie. Bo no tego z tymi jest dwieście siedemnaście.
Jakiego?
Tego z tymi pająkami, bo z tego jest zajebisty hełmik. O.
Jaki ja mam legę hełm?
Ale ogarnij se go. Nie wiem, czy on nie będzie lepszy od tego tego. Patrz.
Wiem, ale ogólnie ten. Na zamianie w sumie na tropie już zrobiłem. Ten.
Ale co? Questa?
No.
Jest E dwa.
Padniesz.
Pierw pająki wybić, czy co?
No nie wiem. Bo niektóre ci będą one biły odtruty dużo.
Dobra, wybiję pierw pająki, bo one szybko zejdą. Uch, C B, nie, C K dopiero. Jezu. Jezu. Padnę. No padłem, kurwa.
Wiem.
czterdzieści procent. Mm.
Ja zapiszę. dwudziesta druga, dwudziesta pierwsza czterdzieści?
Tak. Jest ta gruba kurwa, co mnie zabiła przed chwilą. Chodź tu dziwko.
Miałem bekę, jakbyś padł.
To nie jest śmieszne. Nie słuchaj go! Niedobry pajun. Nie do?
Zabiję cię.
Nie, nie, dobra, wygrałem. Kolec.
No i po co ci on?
Co?
Ty głupi jesteś, co ty robisz?
A co, tego się tak nie robi?
To musisz unikatowy lotnąć, unikatowe serce.
O Boże, to zaś takie gówno jest. Jak mi się to podoba, w końcu wbiłem level. Od trzech lat.
dwieście siedemnaście, to nagrywałeś jak wbijałeś level, czy nie?
No. E, w sumie.